Przybyliśmy tutaj właśnie wspólnie z przedstawicielami mieszkańców Ursynowa, e, aby złożyć na ręce pana burmistrza takie zapytanie w sprawie działań, jakie podjął e, w ramach tak zwanego Tygodnia Równości. Uważamy, że pan burmistrz nadużywa swojego urzędu e, do promowania swoich własnych idei i do promowania tak naprawdę chyba swojej własnej osoby. Burmistrz dzielnicy może wykonywać tylko takie działania, do których ma legitymację prawną. My uważamy, że takiej legitymacji prawnej do takich działań nie ma. No i stąd nasze pierwsze pytanie, które brzmi, e, jaką właśnie ma legitymację prawną, tak? Który przepis, nie wiem, prawa, czy przepis, e, e, który jest zawarty w statucie dzielnicy, upoważnia go do podejmowania takich działań. No druga kwestia jest oczywiście prostsza, bo chodzi o sprawy finansowe i tu nie ma co dywagować, po prostu chcielibyśmy wiedzieć, e, jakie są koszty tych działań, które pan burmistrz podjął, no i z jakich źródeł zostało to sfinansowane. Od nowej prawicy oczekuje się skrajnych poglądów, prawda? Bo jesteśmy z tego, zdaje się, znani, tak głównie, niestety. No więc chciałem powiedzieć, że mamy taki bardzo kontrowersyjny pogląd na działania Urzędu Dzielnicy. Otóż uważamy, że Urząd Dzielnicy się powinien zajmować tym, czym się powinien zajmować Urząd Dzielnicy. No, smutna sprawa jest taka, że w dzisiejszych czasach jest to właśnie pewnie kontrowersyjny pogląd.
Urząd powinien pozostać wyłącznie urzędem otwartym dla wszystkich mieszkańców, nie manifestującym żadnej przynależności ideologicznej albo światopoglądowej. Uważamy także, że o ile urząd, burmistrz może wspierać różne działania za pomocą grantów przyznawanych organizacjom pozarządowym, to samą instytucją urzędu nie należy w taki sposób manifestować swoich poglądów.